Jecharystia to Chrystus, który wydaje sobie za nas i nam. I z jakim my możemy zrobić wszystko. Z jakiego błogodatnia, jako przyjmujemy, możemy zrobić wszystko. Dlatego, niezależnie od tego, jak interpretujemy znamienia omywania nich, czy bukwalno, jak obiad świadczeń, przekazania władzy uczniom, czy jak rabsku służbę Jezusa z miłością. My powinni poczuć te słowa, jakie On mówi. To, co ja wam zrobiłem, wy robicie innym. Dlatego, jeśli w Eucharistię, to nie bójcie się być jak Chrystus i służyte tym, do jakich On was wysyła. Siłą e a